Wśród pierwszaków chodzą słuchy, narzekają więc maluchy, powtarzając niewesoło: ślub będziemy, ślub będziemy brać ze szkołą. O! Chciał uciekać Grzesio mały, ale Konrad, człek bywały, wytłumaczył mu: kolego, ślubowanie to jest całkiem coś innego. O! Musisz przyrzec, że bez przerwy będziesz dbał o pani nerwy, będziesz uczył się starannie, zachowywał nienagannie. Gdy umowa taka stanie, to jest właśnie, to jest właśnie ślubowanie. Grzesio wydał kilka jęków, potem już się pozbył lęków i ślubował uroczyście, nos wytarwszy, nos wytarwszy zamaszyście. O!
Obecności dyrekcji, nauczycieli, rodziców, koleżanek i kolegów ślubuję uroczyście wypełniać sumiennie obowiązki ucznia. Uczyć się pilnie. Być dobrym kolegą. Dbać o dobre imię swojej klasy. Szkoły i rodziny. Swoim zachowaniem i nauką sprawiać radość rodzicom i nauczycielom.
Być dobrym Polakiem. I godnie służyć ojczyźnie. Opuśćcie rączki.
Biegnie kreda po tablicy, szur, szur, szur. Zawijasy kreda ćwiczy, szur, szur, szur. Wtem literki hop i zwinnie uciekają poza linię. Równaj szereg, prostuj grzbiet, rząd literek naprzód bieg. Szur, szur, szur. Skacze kreda po tablicy, hop, hop, hop. Kółka i krzyżyki ćwiczy, hop, hop, hop. Wtem cyferki hyc ukradkiem wyskakują poza kratkę. Równaj szereg, równaj krok, rząd cyferek naprzód skok. Hop, hop, hop.
My, uczniowie pierwszej klasy, chodzimy do szkoły z zeszytami i książkami, każdy z nas wesoły. Gdy zadzwoni dzwonek i do klasy wzywa, wszyscy pędzą jak zaklęci i są uśmiechnięci. Gdy zadzwoni dzwonek i do klasy wzywa, wszyscy pędzą jak zaklęci i są uśmiechnięci.